Piotrek, chyba całkiem zadowolony jesteś z tych dzisiejszych skoków. Czy było tak, jak chciałeś tutaj?
E, tak, te skoki były bardzo, bardzo fajne, bardzo w porządku. E, no i zawsze jest fajnie skakać w Klingenthal, także bardzo lubię tą skocznię. E, no i jutro będziemy walczyć.
Który z tych skoków był najlepszy?
Myślę, że ten ostatni, tak e, minimalnie wydawało mi się, że był trochę spóźniony, tam i trochę narta za, za, tak by za wysoko wyszła, ale ogólnie takie miałem bardzo pozytywne, pozytywne czucie w tym skoku. Fajnie było depnięte do progu i fajnie tam nakręcało. Wiadomo też metry te, też były najlepsze, no to im więcej się leci, tym się lepiej leci, no.
Przeziębiony jesteś podobno trochę, czy to jakoś przeszkadza?
No tak, złapało mnie, to już dwa trzy dni temu, e, jak co roku po Hinzenbach. <laughs> nie, nie, a to takie bardziej katar, to od gardła trochę mnie złapało i katar w sumie, a tak no to nie, to myślę to, to nie przeszkadza w niczym, także no bie, biegać mogę, skakać mogę, także nie jest źle.
Taka alergia na skocznię w Hinzenbach.
Tak, tylko za, za, zazwyczaj łapię później na, i na Klingenthal, także to, to, to nie do końca dobre. Nie, akurat, akurat przeważnie o tej, o tej porze roku, nie wiem, no taki po prostu okres, yy, yy, już też, też się ubierałem już w zasadzie yy, dobrze, dość grubo, yy, no ale jak widać nie dało się, katar, katar przyszedł.
Zadowolony jesteś, że tutaj te siatki teraz do, dodali na tej skoczni?
E, no, chyba tak, no tu przeważnie w Klingenthal tu pogoda taka różna by, bywa, a z tymi siatkami, no to myślę, że jak będzie wiało, to i tak to nic nie da. <laughs> także, także no, ale może trochę da, no zależy, z której strony będzie wiało, nie, bo to wiadomo, jak tam z boku, no to trochę, trochę będzie mniej, e, mniej, mniej wiało i może się będzie dało skakać, a, a nie tak, że się po prostu nie będzie dało. <laughs>